Dzień dobry, moi drodzy. Dziś kilka ważnych ogłoszeń. Na zapasowym kanale wstawiłam tłumaczenie Deklaracji Obrony Narodu Ukraińskiego stworzone przez jego przedstawicieli. Uważam to za bardzo ważne, istotne wydarzenie nie tylko dla narodu tego kraju, ale również dla nas wszystkich. Przekazujcie to swoim znajomym Ukraińcom. Tam w opisie znajduje się link do strony z głosowaniem. To jest bardzo ważne. Wszystko jest w ich rękach. Do końca głosowania zostało osiem dni. Kochani, bardzo dziękuję za pomoc finansową dla kamrata Pawła Kondratowicza. Proszę o więcej. Jeszcze trochę brakuje. W opisie numer konta lub link do zbiórki. Wspierajmy się. Musimy być jak zwarta pięść. W tym jest nasza siła. Kolejna sprawa. W poniedziałek trzynastego marca o godzinie dziesiątej w Sądzie Rejonowym Wola, sala numer jeden, ulica Kociana trzy, Warszawa, odbędzie się kolejna sprawa Mirosława Rostenkowskiego, czyli kontynuacja procesu sądowego mającego na celu wyjaśnienie, jak naprawdę wyglądała i na czym polegała próba podjęcia dialogu z ministrem zdrowia w związku z działaniami prowadzącymi do martyrologii i eksterminacji narodu polskiego. Na przesłuchanie w charakterze świadka jest wezwany Adam Niedzielski. Więc, kochani, jak to się mówi, kto może, ten musi. No i oczywiście przypominam, jutro, jedenastego marca na Bydgoszcz. W opisie do tego filmu znajdziecie link do kanału Bydgoskiego Kamractwa Rodaków, gdzie ci, kto nie będzie mógł być na wydarzeniu fizycznie, obejrzy go w translacji na żywo. Już jest przyszykowana. Kochani kamraci z Bydgoskiego Kamractwa Rodaków stworzyli instrukcję, jak dotrzeć na miejsce. Pozdrawiam myślących.
Wracajmy do domu, bo tam Derek czeka. Choćbym ciemną szedł doliną, nie odpuszczę skurwisynom, nie odpuszczę skurwisynom. Hej! Choćbym ciemną szedł doliną, nie odpuszczę skurwisynom, nie odpuszczę skurwisynom. Choćbym ciemną szedł Doliną, nie odpuszczę skurwysynom, nie odpuszczę skurwysynom.
Ale detonacja była.
Czołem, jeszcze raz, czołem. Choćby ciemną szedł doliną, nie odpuszczę skurwysynom, nie odpuszczę skurwysynom.
He, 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 he!
Hehe! Na grubo!
Na grubo!